Jesteśmy w Świnoujściu dwa tysiące trzynaście. Tak wygląda trasa Ahlbeck, Świnoujście, Świnoujście, Ahlbeck po wyremontowaniu. Kiedyś tutaj był szuter, teraz jest asfalcik. Lider Piotr P. To jest granica. Tu może troszkę zwolnimy, obejrzymy. Się ładnie wykłada chłopak. O. Granica, przejście graniczne. Godzina ósma trzydzieści i wjeżdżamy już na stronę niemiecką i to jest część niemiecka tej trasy. Trasa jest dwupasmowa, rowerowa, jednopasmowa, biegowa. Elegancki asfalcik, elegancko oświetlony, aczkolwiek teraz się nic nie świeci. Na razie jeszcze jest cicho i spokojnie. To taka strona trochę odległa od niemieckiej, niemieckiego centrum wypoczynków, czyli Ahlbeck, po kolei Ahlbeck, Heringsdorf i Bansin. Polecam te trzy miejscowości. Trasa połączona Świnoujście właśnie do Bansin ma piętnaście kilometrów. Jedna z najpiękniejszych tras w Europie. Aktualnie, tak bym mógł powiedzieć. Bornholmu nie trzeba. Czyżby tam był zmęczony pan Piotr? <laughs> Nie, Piotrek nigdy nie jest zmęczony. Niestety oprócz jazdy, znaczy może istety, wyczynowej jest również jazda turystyczna. Szacunek. Nie wszystkim się chce o ósmej rano. Proszę. Trio rolkarskie. Bardzo popularne w Niemczech, bardzo dobra trasa do rolek. Hello. Trochę wydmy. Cały czas jedziemy wzdłuż morza.
Widziałeś tą ekipę na rolkach?
No.
Tylko ona taka coś słaba już była, długo musiała jechać. Prędkość trzydzieści siedem na godzinę, jak na górala to nie jest tak źle. I to już wjeżdżamy do pierwszej miejscowości Ahlbeck. Bardzo urocza miejscowość. Te trzy miasta to są tak zwane kurorty. Trzy kurorty cesarskie, niemieckie. Charakterystyczna urbanistyka. Dwustuletnie wille zachowane w idealnym stanie, służące jako pensjonaty wypoczynkowe dla Niemców. Pan z N R D chyba zwrócił mi uwagę, że jest za sznela. No trudno. Sugeruję zwrócić uwagę na tą, ten odcinek. Jesteśmy w centrum Ahlbeck i tu są te wille, o których mówiłem. Tam mamy Bałtyk. Polecam tą trasę zarówno dla zaawansowanych, jak i amatorów. Sama przyjemność trzymać się jej do końca.
Wszędzie jest równo, płasko. Dosyć sporo ludzi koło południa, ale można wyjechać sobie wcześnie rano. Bardziej cieszyć się okolicznościami przyrody. To tyle, jeśli chodzi o trasę Ahlbeck. Świnoujście, Świnoujście, Ahlbeck, część pierwsza. Właśnie dojeżdżamy do środka tego placu Ahlbecku i na tyle by było w części pierwszej. Pozdrawiam, polecam Świnoujście Ahlbeck.